W zeszłym roku razem z trzema kolegami wybraliśmy się do Rosji. Jako zapaleni eksploratorzy i pasjonaci historii postanowiliśmy wybrać się w okolice Kurska, by dowiedzieć się nieco więcej o historii tego regionu oraz poszukać w ziemi ciekawych pamiątek z ubiegłego stulecia. Kursk oraz obszar otaczający miasto to miejsce samo w sobie niezwykłe. Od wielu stuleci była to arena działań zbrojnych. Podczas ostatniej wojny rozegrała się tam największa bitwa pancerna w historii. Zaopatrzeni w wykrywacze metalu, magnesy neodymowe oraz mapy i mnóstwo zapału, dojechaliśmy na miejsce pociągiem. Był lipiec, więc pogoda była piękna, idealna do wypadów w teren. Wynajęliśmy domek letniskowy leżący bardzo blisko miejsca, w którym mieliśmy rozpocząć poszukiwania. Po rozkopaniu i rozeznaniu się w okolicy, już na drugi dzień ruszyliśmy w las. Liczyliśmy, że uda nam się znaleźć przedmioty nawet z przełomu XVI i XVII wieku. W lesie postanowiliśmy się rozdzielić, aby przeszukać większy obszar. Komunikowaliśmy się za pomocą radia. Po kilku godzinach spotkaliśmy się w punkcie wyjścia i wymieniliśmy się opisami o tym miejscu oraz oglądaliśmy wspólnie wykopane przez nas przedmioty. Udało nam się znaleźć żelazny krzyż pierwszej klasy oraz kilka monet i łusek po pociskach. To hobby nauczyło nas cierpliwości, jednak jak na pierwszy dzień znaleziska były naprawdę świetne. Wróciliśmy do domu, gdy zapadł zmrok. Mocno zmęczeni, przygotowaliśmy sobie coś do jedzenia i postanowiliśmy wypić po piwku na ganku. Po jakimś czasie zauważyliśmy, że do sąsiedniego domu wprowadzają się nowi lokatorzy. Myśleliśmy, że to pewnie wczasowicze, jednak okazało się, że to rosyjscy pasjonaci historii, którzy również przyjechali tutaj z zamiarem poszukiwania pamiątek historycznych. Zagadaliśmy do nich, by wyciągnąć jakieś informacje. Okazało się, że czterech gości w naszym wieku wie o wiele więcej od nas o tym regionie, gdyż udało im się zdobyć informacje z archiwum państwowego w Moskwie. Przedstawili nam swoje ustalenia. W tej okolicy, a dokładnie w lesie, nie licząc walk, które toczyły się tutaj przez kilka miesięcy, znajdował się również szpital polowy dla niemieckich żołnierzy. Przewożono ich prosto z frontu i opatrywano, a w przypadku poważnych obrażeń kierowano dalej na głębokie zaplecza frontowe, gdzie funkcjonowały lepsze szpitale. Rosjanie mówili o Niemcach z pogardą. Trudno im się dziwić, w końcu ich naród, podobnie jak i nasz, wiele wycierpiały w trakcie wojny. Późnym wieczorem pożegnaliśmy się i poszliśmy spać. Następnego dnia rano o godzinie 6:30 wybraliśmy się na kolejne poszukiwania.
Do tej pory przeczesaliśmy obrzeża lasu, więc teraz postanowiliśmy się zagłębić w sam jego środek. Nim dotarliśmy na miejsce, zauważyliśmy grupę ludzi z wykrywaczami. To byli nasi wczorajsi rozmówcy. Jeden podbiegł do nas i powiedział, że chce pokazać, co znaleźli. Byliśmy bardzo ciekawi, to też poszliśmy za nim. On i jego koledzy odkopali fundamenty jakiegoś budynku. Byli bardzo podekscytowani. Po chwili wyjaśnili nam, że to najprawdopodobniej wspomniany szpital polowy, gdyż na to wskazuje ich mapa. Doszliśmy do wniosku, że może znaleźli jakiś stary sprzęt medyczny i chcą się pochwalić. Rosjanie jednak szybko wyprowadzili nas z błędu. Okazało się, że obok budynku grzebano również zmarłych żołnierzy Wehrmachtu. Gdy poszliśmy nieco dalej, zauważyliśmy, jak z niewielkiego dołka koledzy naszego rozmówcy wyciągają na powierzchnię kości i rozrzucają je gdzie popadnie. Nie spodobało nam się to. Nie jesteśmy hienami cmentarnymi. Tego typu odkrycie powinno być natychmiast zgłoszone na policję i zabezpieczone. Tutaj jednak tego typu zasady chyba nie obowiązywały. Zwłoki, odziane w mocno już zniszczone mundury oraz hełmy, były przez Rosjan traktowane jak zwykłe stare przedmioty. A przecież to ciała ludzi. Z odrazą patrzyliśmy na to, co robią. Jeden wyciągnął z ziemi czaszkę i za pomocą noża próbował wyrwać ze szczęki złoty ząb. Inny ściągnął buty zmarłemu, nie zważając na to, że bezcześci zwłoki. Każdy z nich był w doskonałym humorze, a my po pewnym czasie odeszliśmy stamtąd bez słowa. Nie mieliśmy ochoty już więcej poszukiwać czegoś w tym lesie. Być może to jedna wielka mogiła. Jakby tego było mało, gdy po kilku godzinach Rosjanie wrócili do swojego domku, dwóch z nich niosło zwłoki. Tego już było stanowczo za wiele. Poszliśmy do nich i zapytaliśmy się, dlaczego to robią. Z rozbawieniem stwierdzili, że ten trup ma tyle złotych zębów, że na miejscu nie dali rady wszystkich wyrwać. Zrobią to więc w domu. Staliśmy przerażeni i biali jak kreda. Tej nocy nikt z nas nie spał. Ciągle słyszeliśmy pijackie zabawy, jakie Rosjanie urządzili sobie w domku oraz jak naśmiewali się z ciała żołnierza. Dla nas to było coś niepojętego. Owszem, można nienawidzić Niemców za to, co zrobili, jednak nie wszyscy byli źli, a takie traktowanie zmarłych jest tak czy inaczej niedopuszczalne. Krzyki i śmiechy ucichły dopiero koło 3:00 w nocy.
Cały następny dzień spędziliśmy na pakowaniu się i szykowaniu transportu powrotnego do Polski. Wieczorem przyszedł do nas jeden z Rosjan. Stwierdził, że jeden z jego kolegów źle się czuje i czy nie mamy jakichś lekarstw. Byliśmy zaopatrzeni jedynie w apteczkę, ale postanowiliśmy pójść i zobaczyć, co się dzieje. Chłopak był blady i siedział przy stole. Okazało się, że siedział tak całą ubiegłą noc, nawet gdy jego kompani świetnie się bawili. Nie odzywał się do nikogo, nie jadł, nie pił i nie chodził do toalety. W pierwszym momencie odniosłem wrażenie, że jest obłąkany, gdyż jego spojrzenie puste i bez życia na to wskazywało. Powiedzieliśmy, że nie jesteśmy mu w stanie pomóc i powinni wezwać pomoc w postaci na przykład karetki. Tamci jednak obruszyli się i powiedzieli, że sami dadzą sobie radę. Wróciliśmy do siebie. Pociąg do Polski mieliśmy dopiero za 2 dni. Domek był opłacony, więc musieliśmy poczekać. Tego samego dnia w nocy ktoś energicznie zaczął dobijać się do naszych drzwi. Jak nie trudno się domyślić, był to Rusek, który prosił nas o pomoc. Tak było i tym razem. Okazało się, że ich kolega, ten, który siedział kilkanaście godzin przy stole, nagle zniknął. Cóż, poszliśmy razem z nimi na poszukiwania. W drodze opowiedzieli nam, że byli na zakupach, a jego zostawili samego w domu. Gdy wrócili, nie było ani jego, ani ciała żołnierza. Wzdrygnęliśmy się na samą myśl o zwłokach, ale kontynuowaliśmy poszukiwania zaginionego chłopaka. Po godzinie dotarliśmy do miejsca, w którym znajdował się szpital. Rozdzieliliśmy się i postanowiliśmy przeszukać ten teren dokładnie. Błądziliśmy po ciemnym lesie, mając jedynie małe latarki. Panowała cisza, więc każdy szelest można było bez problemu usłyszeć. Po kilkunastu minutach kolega wywołał nas przez radio. Był całkowicie przerażony. Kazał nam jak najszybciej przyjść do miejsca, skąd Rosjanie wzięli zwłoki. Ile sił w nogach pobiegliśmy w tamtą stronę. Gdy zobaczyliśmy, co się stało, nie mogliśmy z siebie wykrztusić nawet jednego słowa. Na gałęzi, która zwisała nad dołem ze zwłokami, wisiał chłopak, którego szukaliśmy. Jego twarz zastygła w grymasie przedstawiającym przerażenie. Jego podkoszulek leżał roztargany na ziemi, a na klatce piersiowej miał wycięty napis bandyta w języku niemieckim. Zwłoki żołnierza spoczywały w grobie.
Nie mieliśmy bladego pojęcia, jak to wszystko wytłumaczyć. Kto mógł zrobić mu coś takiego? Jak sam zaniósł zwłoki do grobu? Nie znaliśmy odpowiedzi na te pytania. Staliśmy tylko wpatrując się w wisielca. Po chwili dołączył do nas jeden z jego rodaków. Reszta zaginęła. Oni również mieli radia, ale nie odpowiadają na wezwania. Cała ta sytuacja zaczynała się coraz bardziej komplikować. Doszliśmy do wniosku, że czas poszukać reszty, gdyż wisielcowi już i tak nie pomożemy. Wkrótce znaleźliśmy ich wszystkich. Byli martwi. Pierwszego znaleźliśmy jakieś 500 metrów od miejsca, w którym były groby. Siedział pod drzewem, a w ręce trzymał włączone radio. Charakterystyczny szum usłyszeliśmy z daleka. Wydawało nam się, że żyje, jednak gdy podeszliśmy bliżej, okazało się, że również ma na klatce piersiowej wycięty napis bandyta, a zaraz pod tym swastykę. Co mieliśmy teraz zrobić? Wiać, gdzie pieprz rośnie, czy szukać drugiego gościa? Postanowiliśmy szukać dalej. W końcu i jego znaleźliśmy. To był ten, który z taką lubością i zawziętością wyrywał zmarłym zęby. Teraz leżał w trawie, nie mając połowy szczęki. Była wyrwana i leżała obok niego. Nie było już kogo szukać, dlatego pobiegliśmy ile sił w nogach w stronę naszych domków, aby się spakować i opuścić to miejsce. W drodze powrotnej, gdy już znaleźliśmy się na ścieżce prowadzącej przez las, zobaczyliśmy w oddali postać. Stała sobie na skraju dróżki i była zwrócona w naszym kierunku. Była dziwnie ubrana, czapka z szerokim rondem, długi płaszcz oraz wysokie buty. Zdawało się, że kiwa głową. Dobrze znaliśmy ten ubiór i idealnie pasował do opisu oficera Wehrmachtu. Byliśmy tak przerażeni, że wszyscy jak na komendę zaczęliśmy uciekać w przeciwnym kierunku. Po kilku minutach biegu, mocno już zmęczeni, postanowiliśmy przez moment odsapnąć. Nie wiadomo skąd usłyszeliśmy równy krok wielu osób i na ścieżkę wyszedł oddział żołnierzy ubranych w niemieckie mundury razem z bronią i całym oporządzeniem. Po ubraniu rozpoznaliśmy żołnierza, którego ciało Rosjanie przynieśli do domu. Nie, on nie wyglądał na trupa. Miał krótkie blond włosy, furażerkę na głowie i wyglądał całkiem żywo. Przez moment patrzyliśmy na nich, aż wreszcie przed szereg wyszedł inny i wyszczerzył się do nas. Miał same złote zęby.
Dopiero wtedy pojęliśmy, o co chodzi. Żołnierz podszedł do nas i zmierzył wzrokiem, a następnie wskazał na Rosjanina. Ten bez słowa poszedł razem za nim i cały oddział udał się w kierunku grobów oraz szpitala. Zniknęli po chwili wśród drzew. Doszliśmy do domu, nie niepokojeni już przez nic. Jak się potem okazało, policja znalazła wszystkich Rosjan. Ostatni, który poszedł razem z żołnierzami, leżał obok ich grobu, pozbawiony ubrań i oszpecony. Dlatego właśnie należy szanować zmarłych i pozwolić im na wieczny odpoczynek. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.